Dzień dobry. Nie wiem, co widać, jak widać. Kurwa. Tego nie może być widać. Chuj tam foka wytnie. Jesteśmy w garażu. O, żuber. Polecamy. Najlepszy jest żuber. Co my tu mamy? Zetora mamy. I ośkę od John Deere'a. Paranoja. Trochę. Musiałem trochę poprzerabiać, poprzespawywać, no oczywiście skrócić. Ośka jest tak przyspawana do tego. Trochę się pośpieszyłem z malowaniem. I tu jest taki mały problemik. Bo siłownik był wcześniej z tyłu, drążek był z przodu, ale to wiadomo, było chujowo. Bo. Wiadomo, że jak się skręca w lewo, to musi się lewe koło kłaść. A było na odwrót i to było chujowe bardzo. Więc drążek poleciał z tyłu i kombinowałem, żeby tu zrobić właśnie mocowanie siłownika, ale zrobię. To trochę wydłużyłem od ośki, tam chyba ze 2 cm, żeby tam więcej obrotów kierownicą robić i było lżej. No i tak było lekko, ale zawsze to inaczej się jedzie. I teraz muszę to szlifować, żeby to koło jeszcze bardziej skręciło. Bo. Skręca tak. A jak skręcam w tamto, to to wali tak. Więc tam trzeba szlifować i kombinować. Bo ogólnie siłownik miał być z przodu, ale... Bo tu było to mocowanie, co jest ucięte na siłownik. Oto. Ale stwierdziłem, że zrobię to tu. Tam jest chwilowo tak przyłapane. No i tu trzeba szlifować. To niestety. Albo istety. I tu trzeba zeszlifować też, żeby ten drążek się nie napierdalał w to. Trochę roboty jest. Ale to nie na dzisiaj, bo już jest 21:20. Więc trzeba to rzucać. Pompa jest nowa. Z Allegro. Za 300 zł. Chyba jest wydajniejsza i ogólnie jest już pod orbitrol, bo ma już zaślepiony ten zaworek swój. Więc jeszcze roboty przy tym jest.
Miałem nagrywać, jak coś robię, ale kamera była rozładowana. Więc na razie będzie tylko tyle. Nie wiem, niech Foka nazwie tą serię Suchy GARAGE, czy jakoś tak. Chuju muju, dzikie węże. A ja mam fajeczki, o. Przydałaby się zapalniczka, którą gdzieś wsadziłem. Bo jakby inaczej. Ja ją mogłem wpierdaczyć. Jest trochę pierdolnik. W kieszeniach nigdzie nie mam. Pod maską też nie. Na ten pierdolnik się nie patrzcie. To w każdym garażu jest to samo. U każdego. Na tą półkę też się proszę nie patrzeć. Nie wiem, gdzie ja pierdoliłem zapalniczkę. Chyba zrobię to spawarką. A tu jest zrobione, proszę Państwa, tu jest fenomen w Zetorze. Nie patrzcie się na ten pierdolnik, na to wszystko, bo to jest mało ważne. Nie chce mi się iść po klucz, bo tu się odkręcę i można ją wyregulować. I to jest taka regulacja. To siedzenie ogólnie jest za nisko. To na pewno płotnik spawać, zrobić to, bo to jest paranoja. No, tylko leci ruda. Ruda, ruda. Wiadomo skąd. Już nie ruda. Już krótko włosa. No, Zetor jest do poprawki w ogóle. Ogólnie i tak dalej. Ten wydech jest zajebisty. Wydech z żubra. To chyba tyle, idę do domu. Się myć, spać. Ileż tu kurwa można siedzieć. Dobry wieczór. Z tej strony Suchy, teraz GARAGE. Będzie Suchy GARAGE, będzie Suchy Forest. Niech tak będzie. Omówimy sobie, co się stało i zostało zrobione w Zetorku. Tak, jak mówiłem, to zrobiłem. Musiałem to trochę przestawić, przespawać. Tu jest takie wzmocnienie, tu jest zespawane. Trochę jeszcze ciepłe, bo niedawno spawane.
Ale jest, bo byłem u Adasia. Opuszczał bruzdy. Pozdrawiam bruzdę. Może zaświećmy moją przenośkę elegancką, czerwoną, jak Zetor. Tutaj też jest spawany, tutaj spawany taki płaskownik grubszy. Dobra, już to jest zimne. W sumie możemy to sobie przykręcić i zobaczyć, jak to będzie pasować. Teoretycznie powinno bardzo ładnie pasować. To zdejmijmy. Nie będzie nam raczej potrzebne. Milwaukee. Najlepsze elektronarzędzie, jakie mogą być. Akumulatorowe. Gitara. Dobra, włóżmy sobie siłownik. Czego on szczeka? Kurwa, idealnie przyspawane. Skręcaj, skręcaj. Dobra. Siedzi, siedzi. I tutaj chyba nie ma co bardziej wzmacniać, bo to raczej utrzyma. Tutaj i tak nie mogę nic naspawać, bo będzie przeszkadzał drążek. 22. Bas Polska. Dobra. Czekajcie, ja sobie to... Żeby... O. To nie... Drążek, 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 drążek. Nie patrzcie, że to jest chujowo malowane, bo to będzie malowane jeszcze raz. I tak. Dobra. I jak to się prezentuje? Tak to się prezentuje. Dobrze, że tam pod skosem zrobiłem. To mało ważne. Bo wiadomo, na drążku to będzie sobie chodzić. Złapmy śrubeczkę. Na razie palcymi.
Dobra, i jeszcze jedna duża. Powinna być gdzieś w okolicach. Maskę też stąd zabierzmy. No i teraz pytanie, gdzie jest ta nakrętka? Ogólnie zobaczmy, ile wyszło. No, prawie 12, tak jak miało być. Miało być 12, jak w mordę strzelił, ale... Dobra. Gdzie jest ta pieprzona nakrętka? A to jest pytanie. Aha, dobra, bo wziąłem tą stąd. To tą muszę tą, tu. No chyba musiałem przeciąć, ale gwint jest spoko, więc... Dobra. Więc teraz to przykręcamy tu.
Zwierzę na cztery litery.
No i git.
Jeż.
Jest to zwierz. To chyba jest 27. Przykręćmy to sobie od razu. No jest 27, tylko 27 nie ma. Gdzieś pewnie leży, pierdolnięte. A jak? W sumie można by było tu jeszcze coś przyspawać, ale wiele to nie da. Więc będzie tak. A kawalerzy. Od razu to. Raczej też nie powinno puścić, tym bardziej, że trzymało oryginalnie tu i tu, a teraz trzyma od spodu, od góry i ten płaskownik jeszcze, więc powinno być dobrze. Jestem młody, po co mi te schody? Kurwa. Wiadomo, BHP nie jest zachowany tutaj, bo nie ma rękawic i tak dalej, i tak dalej. Mniejsza. Teraz tylko pytanie tak. Siłownik się będzie kręcił, ten przewód będzie trzeba odkręcić, trochę przechylić.
Ale dobra. Dopierdolmy od razu. Niech ma. Kawalerzy. Dobra. Co my tu mamy? 24. To jest 22. Dobra, drążek ja sobie później przykręcę. Winston niebieski. Jedziemy z kołem. Jestem młody, po co? No ja nawet sam się. Dobra, w sumie. Trzyma się? Jest chujowo. Póki jestem młody, po co mi? Może tak? Prawie idealnie. Czymś może przykręcim? Git. Ja mam tu 24. I to jest 24. Zajebista sprawa, ten kluczyk jest. Szybko, zwięźle i na temat. O, coś złapać nie chcę, ale złapało. Kurwa. Co jest? Coś krzywo mi łapie. Dobra, dajmy w inne miejsce. Zaraz. Coś mi się tu nie podoba strasznie. No to od razu. To też od razu. To co chodzi tu? Nie wiem. Próbujmy kluczykiem. Musiało być wcześniej krzywo złapane. Znaczy się. Dobrze i niedobrze. Odpalisz bez pompowania? Zetorku? O czym mowa?
No idzie ładnie. Zobaczmy, ile obrotów. Na kolanie. Raz. Prawie półtora. Drugą. Na wprost. Raz. Półtora. Czyli dobrze i niedobrze. Mogłoby być dwa. Ciekawe, jak to na drodze się będzie zachowywać. Ale przyświecić bym chciał. Pęka? Nic nie pękło. Spawy są jakie są, ale są. Gitara. Nie wiem, to jest 19 czy 22. Ten przewód od razu przekręcimy. Delikatnie, bo później może być nieciekawie. Wydaje mi się, że 19 to jest. Tylko słabieje. I tak starczy. No i co? Zetor ma zachowany skręt. Miejmy nadzieję, że to nic nie będzie pękać. Teraz tak, 22 drążek dokręcić. Gdzieś tu miałem. Dopierdoli udarem, będzie ładnie. Drążek też był skręcany. I kątowniczek. No siłownik jest trochę pod kątem. Ale nigdzie nie będzie wodził. Temu. Tu można było podprawić ten spaw. Ale to można i zrobić później. Więc Zetor stoi na kołach. Test jazdy będziemy robić? Chyba nie. Zobaczmy tylko, czy tak zbieżność na oko by było spoko. Luz, luz. I Zetor odstrzała. O tak o. Czeska maszyna.
Tu je prosto. I tu w sumie też. Więc gitara. Dobra, skręćmy go sobie. Proszę bardzo, tu jest ta piękna szyba. Elastyczna się zrobiła strasznie. Ogólnie nalałem za dużo paliwa do Zetora. I kapie ze zbiornika. Trochę nakapało. Będzie do czyszczenia. Czy my się tu złamiemy? Myślę, że my się tu złamiemy. Wieje jak z cholera. Się kurzy na podwórku. Jest fajnie. Ty odpalisz? No jak? Trochę ciężej jak tamten, ale zawsze. Może sobie obróćmy od razu. Czy my się złamiemy? Czy przyjebiemy w renówkę? Złamiemy się jakby inaczej. Patrzcie, koła w miejscu. Dyszel skrętny to coś pięknego. Dobra. Zgaś to padło. Zgaśmy ze światła, zamknijmy szybę, jakby chciało padać. Ale może nie będzie chciało. Czekajcie, teraz pasuje. Co mi pasuje? Pasuje mi jako tako to dokręcić te czopki, czopki i mądziowy. Jest to. I co? Zgaśmy przenośkę i zobaczmy, co się dzieje. Nie, elegancko, jest lekko. Z tyłu LEDy to raczej nie działają. O ile są.
I co się będzie działo? I czy to będzie lepiej? Jak wcześniej. Dajemy dwójkę. Full skręt. Kurwa, jak wieje. Nie no. Skręt ma zajebisty. Nie ma co oszukiwać. No kurwa, ile tu mogło być? Żuber się kręci. Jest fajnie. Kurwa, ja chcę tylko latarkę. Mierzmy sobie od... No to będzie prawie środek. Raz, dwa, trzy, cztery. 4,5 metra. Tak zawraca. Tu już styka. Może nigdzie nie pierdolniemy na drodze. Nie. Jest. Nawet tak. Fajnie. Kurwa, te drzwi. Ale się kurzy, ale wieje. Jest strasznie agresywna ta kierownica. To jest spoko. Kurwa. Spierdalamy do domu, bo wieje niemiłosiernie. No ale zawraca pięknie. O kurwa, jak wieje. Tu. Dawaj te drzwi. Trzeba delikatnie z tą kierownicą. Albo trzeba po prostu grubszy siłownik wsadzić. Bo może tu jest orbitrol za duży. Wsadzony. Od kombajnu, nie? Ale jaka to jest pojemność, to nie wiem. Czy to jest setka, czy to jest 80.
80 myślę, żeby była taka jak najbardziej najlepsza. Ogólnie jest to trochę dziwne. No ale co? Kręci się nawet w miarę nim. Gaśmy tą czeską maszynę wysokich lotów. Nic się nie stało, Polacy, nic się nie stało, nic nie popękało. Nic a nic. Jeszcze, no, więc spoko. I miejmy nadzieję, że to będzie chodzić. Zastanawia mnie ten orbitrol, czy on nie jest jakiś większy niż powinien być. Bo to ogólnie ten traktor tylko tak rzuca. No i ogólnie było tu wydłużone, bo było 10 cm, jest 12. I trochę jest lepiej. Jakby. Można i grubszy siłownik. To wtedy będzie lżej na pewno. Będzie trzeba więcej obrotów. No, jakby grubszy siłownik. Tylko wtedy też skręt będzie dosyć... Będzie mocno skręcał, mocno skręcał. Będzie silny skręt. A jak się gdzieś zaprze, to urwie coś. Bardziej jak pewne. No ale ogólnie jest spoko. To na tyle. Dziękuję, dobranoc. Cześć.